Cześć wszystkim, Krzysztof Janusz, firma Proxima z tej strony. Moi drodzy, przed Wami napęd Proxima GP1000P z bardzo czytelnym menu. Jedną z wielu funkcji, którą możecie ustawić w napędzie, to możliwość ustawienia siły przeciążenia podczas zamykania bramy. Brama po wykryciu przeciążenia otworzy się całkowicie. W napędzie marki Proxima macie aż pięciostopniową skalę regulacji przeciążenia i różnice między skrajnymi ustawieniami są bardzo znaczne, co za chwilę Wam pokażę. Zapraszam. Ciach, ciach, ciach. Chcąc zmienić ustawienie czułości przeciążenia, trzeba przytrzymać przycisk Ustaw. Pojawi nam się litera U. Następnie wchodzimy w trzecią pozycję menu, zatwierdzamy. Fabrycznie ustawiona jest trójka jako czułość przeciążenia, ale tak jak wspomniałem, mamy tutaj pięciostopniową skalę, czyli od jedynki do piątki. Ustawiamy wartość 1, czyli napęd będzie najbardziej czuły. Przechodzimy do testu. W centrali napędu ustawiliśmy pierwszy poziom czułości, czyli brama będzie bardzo czuła i będzie wykrywała lekkie przeciążenia. Mamy specjalne urządzenie, które zbada nam przeciążenia. No i co? Zaczynamy od testu. Przy okazji zobaczcie, mam taki pilot ścienny, dwuprzyciskowy, na którym możemy też wykonać grawer. Zatem zamykamy bramę i zobaczmy, jakie wartości nam się pojawią. Moi drodzy, przy pierwszym poziomie wartość 230 Newtonów. Przestawiam czułość na skrajną pozycję, czyli na piątą i zobaczymy, jaka wartość nam się ukaże. Teraz zmienimy wartość z pierwszej na piątą, czyli wchodzimy w trzecią pozycję menu. Mieliśmy największą czułość, przechodzimy na piątą pozycję, zatwierdzamy przyciskiem ustaw, z menu wychodzimy słowem pilot. Idziemy testować. Sprawdźmy, co się wydarzy przy piątym poziomie. Ponownie zamykamy bramę.
No jak widzicie, różnice między pierwszym a piątym poziomem są kolosalne. Tam mieliśmy 230 jednostek, teraz mamy 515 N, także różnica jest kolosalna. Możecie dostosować do swoich warunków siłę przeciążenia. Zapraszamy w takim razie do kontaktu z naszymi handlowcami oraz na stronę proxima.pl, gdzie znajdziecie więcej szczegółów o napędzie GP1000P. Przypomnę, oprócz tego napędu posiadamy jeszcze napęd z łańcuchowym przenoszeniem mocy, czyli napęd G1000P. Do zobaczenia.